To jest dzisiaj Hiszpania, Niemcy, oni grają na Mistrzostwach Świata w grupie.
No wiem.
To dlatego dałem rzuty karne. Ja gram Hiszpanią, nie wiem czemu, ale chcę.
Duża odpowiedzialność, bo pierwsza jedenastka ustawia często całą serię.
A już wiem, gdzie wskazać. Gram za żółtą kartkę oczywiście i prawie z wolnego trafiłem na poprzeczkę.
Gol, proszę Państwa!
Serio. Prawie poprzeczkę, o poprzeczkę.
Bramkarz pokonany.
Długo.
Bardzo pewnie
Nie ma, by był Miller, ale nie ma.
Szymon.
i broni ten strzał! Co za parada!
Nice. Tylko żeby nie było 3-0.
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów. Poprzeczka!
On właśnie trafił to okienko.
Zabrakło mu tutaj precyzji. Strzelił! Pewnie i celnie. Doskonale wiedział, co należy robić.
Co ty robisz?
Spokojnie. Michał.
Tego na gola. Nie pomylił się.
Brawo.
Słupek!
Ale bym wyciągnął chyba.
Ależ historia! Zamiast do bramki trafia w Taki strzał!
Tak, i start masz gdzieś. Dobra, nie?
Tak.
Ryzyka nie ma, jeśli wiadomo, że bramkarz się rzuci.
Kurna, i tak bym tam się rzucił.
Nie zawiódł! Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Dobra, nie wskazał. Czyli tutaj.
Teraz uwaga! Decydujące chwile. Jeśli strzeli... Słupek!
Ja pier...
Piłka nie wpadła!
Obroń to.
Czasem takie wpadają, ale nie tym razem.
Na ślepo, na ślepo.
Być albo nie być. Dźwiga teraz...
Co?
Niewykorzystany rzut karny.
Poprzeczkę trafił.
Ja pier...
Drużyna przegrywa ten mecz.
No żegnamy się!
Ja się z wami nie.